Mateusz, serdeczne gratulacje. Szalony mecz, można tak trochę powiedzieć, ale ja bym powiedział tak, pod kontrolą.
Tak, zgodzę się. Szalony trochę na własne życzenie, bo tych bramek zdecydowanie mogliśmy uniknąć. Ale wiem, że w sercu Łodzi też nigdy emocji nie brakuje i rzadko kiedy mamy takie spokojne mecze, gdzie chcielibyśmy wygrywać 3-0 czy 2-0. Wiemy, że rzadko się zdarza, musimy, myślę, wskoczyć na ten następny poziom, żeby takie mecze po prostu tak wygrywać, bo dzisiaj to był zbyt dobry mecz, żeby taka nerwówka była do końca spotkania.
I myślę sobie tak, że bardzo dużo determinacji od pierwszej minuty u was, żeby ten mecz wygrać.
Tak. Cieszę się, że nawet za te słowa trenera czy moje z konferencji, że to nie były słowa rzucone na wiatr i ta dyspozycja z tego tygodnia była potwierdzona tym meczem, bo w Szczecinie to był nasz blamaż, to był fatalny nasz mecz, nie pamiętam, kiedy tak słabo zagraliśmy jak w Szczecinie i najlepsza odpowiedź to nie słowa, a czyny i super, że dzisiaj to pokazaliśmy i musimy kontynuować tę drogę.
Czy macie na treningach jakby szlifowanie refleksu, bo ta bramka, no musiałeś się wykazać trochę refleksem, żeby tę nogę gdzieś tam skierować.
Stricte takich refleksów treningów nie ma, jednak gdzieś czułem, że ta piłka może tak w tym kierunku powędrować i albo ją przyjmę i uderzę, albo właśnie tak dołożę nogę, więc czasem na boisku gdzieś ta antycypacja jest i super, że tak się udało.
Szkoda tej drugiej bramki, tak? Bo to trochę nerwowości wprowadziło w końcówce meczu.
No dokładnie, no tak z niczego bramka, często się mówi, że te 5 minut po strzelonej bramce jest najważniejsze, a my tak naprawdę od razu dostaliśmy tę bramkę, gdzieś wrzutka na długi słupek, tak z boiska ciężko to wszystko analizować, ale no mogliśmy zdecydowanie tego uniknąć. Wiemy, że też był Rosza i praktycznie cały mecz dobrze wyłączaliśmy te dośrodkowania, bo jak już idzie piłka w pole karne zawieszona, to wiem, że bardzo ciężko z nim wygrać pojedynek główkowy, bo ma 2 metry. No i szkoda, ale najważniejsze, że są 3 punkty, były emocje i wszyscy wychodzimy zadowoleni z tego meczu.
I Sebastian, jak już szedł na boisko i uspokajał, panowie, spokój. I chyba ten spokój udało się dowieść do końca.
Tak. Tak jak pan na początku powiedział, uważam też, że mimo tej jednej bramki różnicy cały czas gdzieś mieliśmy grę pod kontrolą i gra była pod nasze dyktando. Bardzo rzadko dawaliśmy się spychać Radomiakowi do głębokiej defensywy, tylko wypychaliśmy wyżej, wyżej i gdzieś tam Radomiak nie mógł sobie poradzić z tym naszym pressingiem i kopał długie piłki.
Dlatego mecz pod naszą kontrolą i uważam, że w pełni zasłużone zwycięstwo.
Na koniec zapytam, ważne zwycięstwo, ważne 3 punkty, daje wam w głowę jakby taką lekki oddech, czy taką, że wracacie na swoją ścieżkę?
Bardzo ważne zwycięstwo, bo pokazaliśmy reakcję po blamażu tak naprawdę, po katastrofalnym meczu i to jest najważniejsze, że potrafimy się podnieść, a nie kopać ten jeszcze głębszy dół i to jest taki pozytyw, no jesteśmy dzisiaj liderem, z czego się bardzo cieszymy. Zobaczymy, jak jutro się potoczą te spotkania, ale dobrze punktujemy teraz. Bardzo ważny mecz przed przerwą na kadrę z Jagiellonią. Jedziemy po 3 punkty i ta pierwsza gdzieś przerwa na kadrę to już widać mniej więcej, o co te wszystkie zespoły grają i mam nadzieję, że w tym sezonie uda się walczyć o coś więcej.
Marcel, no fajnie się gra w takim meczu, szalonym meczu, gdzie niby wszystko jest pod kontrolą, ale gdzieś tam jakieś błędy, coś tam, trochę nerwów. Na szczęście 3 punkty zostają w Łodzi.
Zgadzam się, był to nerwowy mecz, ale właśnie po to gramy w piłkę, dla tych emocji. Więc ja uważam, że najważniejsze jest to, że my po prostu taki mecz wygraliśmy, że to my byliśmy w stanie przechylić szalę na swoją stronę i w tych najważniejszych momentach zachować spokój i po prostu, żeby te 3 punkty zostały w sercu Łodzi, a wiemy po prostu, nad czym musimy pracować, wiemy, że w niektórych momentach powinniśmy po prostu zachować więcej spokoju, ale mimo to ja się cieszę, że to właśnie my bardziej chcieliśmy i wygraliśmy ten mecz.
To widać było od pierwszej minuty, że wam się bardziej chce.
Takie mamy po prostu założenie na mecz, że my chcemy wyjść i dominować, chcemy wysoko presować przeciwnika i w pierwszej połowie wyglądało to bardzo dobrze. Wiadomo, są momenty zawahania, ponieważ to cała drużyna musi iść jako jedność i jeśli ten mechanizm chce funkcjonować, wszyscy muszą wiedzieć, co robić, a uważam, że w całym meczu wyglądało to bardzo dobrze i przyniosło nam po prostu 3 punkty.
Kiedy się dowiedziałeś, że pierwsza jedenastka?
I już tak w trakcie tygodnia gdzieś już czułem w treningu, że mogę wystąpić od pierwszych minut. Ja też dużo nie zmieniałem, jakby od samego początku, jak tutaj jestem. Nie było to łatwe, ale w każdym tygodniu po prostu pracowałem, cierpliwie czekałem na swoją szansę i wiedziałem, że jeśli ją dostanę, to zrobię po prostu wszystko, zostawię serce na boisku, żeby ją wykorzystać.
To porozmawiajmy o pierwszej połowie i tej twojej akcji, gdzie no niewiele brakło, żeby tam się fajnie zadziało pod bramką rywali.
O tej, w której na obieg poszedłem.
No.
Tak, no takie mieliśmy założenia, żeby po prostu, żebym atakował wolną przestrzeń. Ja w momencie drugiego kontaktu już gdzieś chciałem zagrywać, liczyłem właśnie, że obrońcy zrobią krok na wycofaną piłkę i znajdę przestrzeń, nawet nabiję Rondiego i po prostu ta piłka wpadnie. Ale dla mnie najważniejsze jest, że ja dochodzę do tych sytuacji, że je kreuję, tak? To jest mój trzeci mecz w Ekstraklasie i de facto kończę go z liczbą, więc z asystą, może trochę szczęśliwą, ale mnie cieszy tak samo. I myślę, że w następnych meczach po prostu będę próbował. Zobaczymy, jeśli jak to wszystko się ułoży.
To jeszcze tylko zapytam, głowa się nie zagotuje? Nie będzie piany za dużo?
Ja uważam, że nie będzie, ponieważ tak samo jak jeden słaby mecz nie definiuje mnie, że jestem słabym piłkarzem, tak samo jeden dobry mecz nie definiuje mnie, że jestem świetnym piłkarzem. Więc ja po prostu dalej robię swoje, a mam nadzieję, że efekty przyjdą w przyszłości.
Dobrze, widziałem, że się reprezentacja tam do ciebie uśmiechnęła.
Tak, ja już w tamtym sezonie jeździłem na reprezentację U20 i uważam, że to jest takie fajne wyróżnienie. Trochę taka odskocznia od codziennych treningów. Wiadomo, no to jest jakby juniorskie granie, bo to jest reprezentacja U20, ale ja zawsze z chęcią jadę z dumą reprezentować nasz kraj, dlatego bardzo się cieszę.
My też. Gratulacje.
Witam Państwa na drugiej części konferencji po meczu Widzew Łódź Radomiak Radom. Z nami jest trener drużyny gospodarzy Daniel Myśliwiec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Myślę, że dzisiaj najważniejsze było zwycięstwo, nawet w stylu, który mógłby nie być zgodnie z naszym standardem. Aczkolwiek cieszę się, że wynik był poparty bardzo, bardzo dobrymi momentami gry. Ciężko nie zwrócić uwagi na chwilę, nie nazwałbym tego przestoje, ale takie krótkie momenty, tak jak stały fragment w 48 minucie pierwszej połowy, tak jak moment przy naszym stałym fragmencie, gdzie byliśmy blisko zdobycia bramki, tak jak drobny moment też takiego, powiedziałbym kolokwialnie, niedociśnięcia przeciwnika tuż po wyniku 3-1. Ale mam nadzieję, że zdajemy sobie sprawę z tego, że dawno nas tutaj nie było i przy okazji szczególnie ostatnich wydarzeń i śmierci kogoś bardzo ważnego dla historii Widzewa i nie tylko zresztą, to pokazuje, w sensie to wydarzenie daje taką bardzo, bardzo dobrą perspektywę na zasadzie, że to, co było wtedy, było spektakularne, to, co było wtedy, my nawet sobie wtedy, albo ludzie sobie wtedy nie zdawali, jak wielką drużyną był wówczas Widzew z trenerem Smudą na czele i myślę, że pomimo tego, że nie możemy zrobić nic, nawet nie jesteśmy godni, myślę, na ten moment porównywać się jakkolwiek do tamtej ekipy, do trenera Smudy, Ale ja chciałbym, żebyśmy przy okazji właśnie takich meczów doceniali, jak ciężką, jak długą drogę przeszedł Widzew, żeby wrócić w ogóle na poziom ekstraklasy. I to, że jesteśmy liderem, oczywiście to jest prawdopodobnie tylko krótki moment, ale ile pracy ludzi wszystkich związanych z Widzewem, wokół Widzewa, tych, którzy też już nawet w Widzewie nie pracują, ile to kosztowało i jak ciężko było to osiągnąć, a to jest dopiero, myślę, że początek naszej drogi. Dlatego czasami nie będziemy robić wszystkiego idealnie. Moi piłkarze nie są idealni, ja nie jestem idealny i daleko nam do takich ważnych osób dla nas wszystkich z perspektywy Widzewa, oczywiście jak do trenera Smudy, ale proszę mi uwierzyć, że zawsze będziemy robić wszystko, żeby przynajmniej zbliżyć się odrobinę do szacunku, jaki tamci ludzie wypracowali sobie u kibiców i dlatego w kontekście nawet ostatniego meczu, ostatniego wydarzenia w Szczecinie, bo do końca meczem tego bym nie nazwał w naszym wykonaniu, ale reakcja drużyny dla mnie bardzo, bardzo, bardzo dobra. I to nie mówię przez pryzmat tylko zwycięstwa, ale jakości gry, szczególnie do 47 minuty i 38 sekundy. Także drużynie gratuluję bardzo kapitalnej reakcji, zwycięstwa i w dalszym ciągu lód blisko, jedziemy dalej, pracujemy dalej. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Pora na pytania. Przypominam o podaniu nazwy redakcji i o przedstawieniu się.
Maciej Winczewski, Radio Widzew. Panie trenerze, nie było ulubionego pana wyniku, bo to chyba 5-1, jeżeli dobrze pamiętam,
Przyznam szczerze, że przeszło mi to przez myśl, że może tak być.
ale był ten wynik, który nierozerwalnie kojarzy się z trenerem Smudą. Ja chciałem zapytać o meczu może za chwilę, ale chciałem zapytać o dwie postaci z ławki trenerskiej Widzewa. Czy miał pan możliwość się z nimi, kolokwialnie mówiąc, przeciąć na piłkarskim szlaku? Mowa to właśnie o trenerze Smudzie, ale mowa również o Witoldzie Obarku, który dzisiaj obchodzimy też czwartą rocznicę jego odejścia. To był pierwszy trener Widzewa po reaktywacji. Nie wiem, czy z Nerem chyba jeszcze będąc trenerem Lechii? Nie? Nie.
Nie, choć bardzo żałuję. Z trenerem Smudą mogę powiedzieć, że się minąłem w Górniku Łęczna, bo on kiedy odchodził z Górnika Łęczna, ja wtedy dołączałem do sztabu, który przejął drużynę Górnika po trenerze Smudzie, także anegdotki, wszystkie sytuacje, metody treningowe, no, wspominane są przez ludzi na pewno bardzo, bardzo, bardzo barwnie, powiedziałbym, a z trenerem Obarkiem również nie miałem okazji się przeciąć, jak to pan ładnie powiedział.
Ale jak myślę o treneru, o tym trenerze, to cały czas mam w głowie coś, czego się dowiedziałem oczywiście z książek o Widzewie, że u trenera Obarka była bardzo ważna odnowa i ja lubię taką odnowę i moi piłkarze też, mam nadzieję, że lubią taką odnowę.
Pytanie drugie jeszcze też nie o meczu, a może trochę o meczu, czy jakaś kara finansowa dla fizjoterapeuty za kartkę na ławce, którą złapał, za co to było? Czy to było to ekspresyjne tak zwane ruszenie, czy może coś jeszcze?
Kary nie ma sensu, po prostu spakował swoje rzeczy i będzie szukał szczęścia w innej drużynie. Tak mówiąc poważnie, normalne emocje mogą się udzielić, tym bardziej, że nic nie zwiastowało tego, że ten mecz może się w jakimś sensie skomplikować. Normalny ludzki odruch, powiedzmy, i pierwszy i ostatni.
To teraz już ostatnie typowo o spotkaniu. Dwa razy bardzo szybko tracimy bramki, ale duży spokój u zawodników. W jednym momencie, jeszcze chyba w pierwszej połowie, gdy Mateusz wybijał piłkę tak mocno, zaciśnięte pięści, jakby strzelił bramkę. Pytałem Marcela, czy w bidonie przed meczem krew była, bo tak wyglądał. Świetny mecz też da Silva. I teraz pytanie w kontekście tej żółtej kartki czwartej już Juana. Czy jest szansa na Kresza, czy Silva może gdzieś tam Luigi przejść bliżej środka? Bo wraca przecież też w przyszłym tygodniu potencjalnie oczywiście możliwość skorzystania również z Samuela.
Opcje mamy i to jest najważniejsze, że bez względu na to, kto wyjdzie, myślę, że będzie prezentował odpowiedni poziom. Decyzji na pewno jeszcze nie podjąłem. Myślę, że podejmę ją około wtorku, najpóźniej środy i wtedy już będziemy doskonalić nasz pomysł. Ale to mnie cieszy, bo to są najtrudniejsze, oczywiście najtrudniejsze w pracy trenera są decyzje personalne. Nie w tym sensie, że mam problem z ich podjęciem, tylko jak być na tyle uczciwym, sprawiedliwym wobec pracy, bo nawet jeżeli ktoś bardzo dobrze pracuje, to nie zawsze może grać i to jest taki pozytywny ból głowy. I po dobrej analizie, po dobrym treningu myślę, że teraz bardzo mnie cieszy, tym bardziej reakcja, bo tak jak pan powiedział o spokoju, to było dla mnie kapitalne informacje, bo po tym wydarzeniu w Szczecinie pozbierać się, gdzie nie mieliśmy znów pełnego takiego tygodnia, żeby mówiąc kolokwialnie piłkarzy przepalić i dać im szansę się po prostu pobić, bo tego też potrzebują nawet zmiennicy. To teraz będziemy mieli dłuższy okres, tak żeby wypracować mechanizmy, podoskonalić ci, którzy nie mieli okazji na przykład w tych takich kluczowych, newralgicznych pojedynkach, nie mieliśmy okazji tego dobrze, solidnie przetrenować, bo musieli się skupić na takiej skali makro, czyli tej taktyce większej, tak żeby jako zespół wiedzieć, do czego dążyć i liczyć tutaj na kunszt, powiedzmy, danych jednostek, ale to mnie bardzo cieszy. Ból głowy mnie nie cieszy, ale wolę taki niż kłopot nieurodzaju niż urodzaju, a w tym przypadku bardziej to kłopot urodzaju.
Jeszcze jedno dosłownie króciutkie ode mnie. Ten mecz mógł być takim meczem pułapką, bo pan trener mówił, że zawodnicy mogą być, czy byli za bardzo może skupieni na tych pierwszych treningach, na tym pierwszym treningu po meczu w Szczecinie, żeby jak najszybciej gdzieś tego uśmiechu było mniej niż zazwyczaj, o tym pan trener mówił. Dodatkowo też kontekst tego spotkania i tego, co wydarzyło się w niedzielę, tego tytułu, który został nadany temu spotkaniu, czyli Czerwona Armia Franka Smudy. Tu nie było jakiejś takiej niebezpieczeństwa, pułapki, żeby nie przemotywować zawodników?
Dlatego między innymi nawet w jednym zdaniu nie nawiązałem do tego wydarzenia, bo działo się wokół drużyny tyle, że nie było sensu nawet jakichś górnolotnych słów tutaj używać. Po prostu musimy zrobić robotę i musimy potwierdzić, że to, co wydarzyło się w Szczecinie, było wypadkiem przy pracy, a nie tacy nie jesteśmy po prostu. I to mnie cieszy, bo to się przejawiało w konkretach, w pressingu, w atakach naszych, w sytuacji, tak jak pan wspominał, jeszcze raz odwołam się do tego, w spokoju, kiedy traciliśmy bramkę, mimo wszystko nie było widać takiej nerwowości, która mogłaby być, zważywszy na wagę i na to, że no wiele jest takich momentów, że święto bardzo łatwo jest zepsuć, bo każdy oczekuje, że święto będzie do samego końca świętem, a w tym przypadku myślę, że piłkarze zdali egzamin na piątkę z plusem, ale rezerwy jeszcze mamy na pewno spore, żeby utrzymać taką konsekwencję nie tylko w jednym, w dwóch meczach, tylko utrzymać taką dłuższą serię, która dałaby nam takie prawdziwe zaczepienie w czołówce, żeby walczyć o coś.
Czy mamy kolejne pytania?
Robert Fiećko, Telewizja To ja, witam trenerze. Czy Radomiak pana czymś zaskoczył, czy to był taki zespół, którego się spodziewaliście, że tak zagra?
Spodziewaliśmy się mimo wszystko, że Radomiak zdecyduje się na bardziej szaleńczy, nazwałbym to pressing i nie byłoby to dla nas o tyle problemem. Wolałbym, żeby podeszli do nas pressingiem, bo widząc, jaką wcześniej inicjatywę przejawiali, że bardziej komfortowo czują się w takim średnim bloku i w kontrataku. Tak zależało mi na tym, żeby się rzucili też trochę być może na wariata, żeby zweryfikować, czy jesteśmy gotowi przede wszystkim pod kątem mentalnym, bo strategicznie wiedziałem, że piłkarze dadzą radę, tym bardziej, że strategia miała być bardzo, bardzo zbliżona do tej, która miała być w Szczecinie i dlatego na poziomie strategicznym spodziewałem się tego, że się po prostu rzucą na nas, bo są na pewno i byli na pewno w gorszej sytuacji przed tym meczem z nami niż my, bo my robiliśmy w sumie tragedię z jednego występu, a oni wcale nie grając jakoś na tyle, żeby aż tak nieoptymalnie punktować, to punktowali właśnie słabo i dlatego myślę, że tutaj zakładałem, że będzie to od samego początku próba pokazania, że chcą po prostu walczyć nawet kosztem jakiegoś większego ryzyka i tak nie było, co No, co myślę, że dla nas nie było też złym scenariuszem finalnie.
To jeszcze drugie pytanie ode mnie. Zazwyczaj nie personalizuję jakby występów poszczególnych piłkarzy, ale trzeci występ w Ekstraklasie zalicza Marcel Krajewski i chyba to nie był zły występ.
Tak, na gorąco patrząc, myślę, że może być
Czyli kolejny ból głowy trenera w kontekście Lirma.
bez zmian.
Gratuluję, dziękuję.
Dziękujemy.
Jak zwykle ja na końcu. Podczas inauguracji sezonu w Mielcu bramkę dla gospodarzy strzelił Szkurin, czołowy strzelec Ekstraklasy z tamtego sezonu i obecnie. Z głową z bliska. Teraz strzelił bramkę tuż przed przerwą w doliczonym czasie, tak samo jak Szkurin, Rocha, konkretnie lider strzelców, który ma już strzelonych 5 goli. Czy to pana nie denerwuje?
Nie.
Czy mamy kolejne pytanie? Jeśli nie, to dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszej konferencji. Dziękuję trenerze.
Dziękuję.
Życzę wszystkim bezpiecznego powrotu do domu i dziękuję telewidzom telewizji Widzew TV. Do Widzewa, cześć.